Dzień dobry z rana, dziś trybem sportowym.
Dzisiaj, tak. Marcin, spotka spotkaliśmy Marcina.
Idziemy dziarsko do domu.
Marcin się z nas śmieje, że jesteśmy w trybie sportowym. Uważaj!
Tato!
A my w trybie, a my w trybie sportowym. Spotkaliśmy się e, przypadkowo, nieprzypadkowo.
Bo oczywiście u nas jest bajsa szeroko.
U nas, tak, my byliśmy na Bajsa Czoruk. E, no i sobie je, jedliśmy. Marcin przyjechał też, ale siedział z drugiej strony, także siedzieliśmy w jednym lokalu i nie, nie, nie wszedł głębiej.
Nie wszedł głębiej do lokalu. Do lokalu.
<laughs> Dobrze. A właśnie, tutaj dużo osób, du, dużo osób białych właśnie jeździ takimi cudakami.
Co ty mi tu imputujesz, ty?
E, w większości starsze panie. Dobrze sobie radzą.
Ja, bardzo.
Dobrze, no to my teraz, dzisiejszy dzień będzie dzień pod tytułem przeprowadzka.
Przeprowadzka! Znaczy, wyprowadzka.
Znaczy wy, wy, wywozimy rzeczy.
Mm.
A Marcin, Marcin kupił za swoje.
Swoje.
<laughs> Także będziemy zaraz pakować, będzie cała akcja.
Przepraszam, słoiki gratis.
Słoiki do tego gratis, tak. Kobieta w swoim żywiole.
Yeah!
Pakowanie, sprzątanie. No u nas jest akcja. Już po pomału wszystko, co ona tam dezynfekuje znowuż.
Wszystko. Ja wszystko dezynfekuję.
Ona co jest tam? Jest dobra, tam jest też pięknie. Yy, no dezynfekować wszystko, co za chwilę będzie jechało. Zostaw to! Yy, w każdym razie przygotowujemy to wszystko, bo dzisiaj będziemy przewozić regały, sofka, pufy, pufy jadą też. Yy, parę, parę różnych dziwnych rzeczy też pozabieramy, bo, yy, bo się przydadzą. Damy Marcinowi jeszcze takiego wiatraczek.
Do komputera wiatraczek.
Yy, no, nam to się przydawało, jak my sobie w podróży. Coś powie, nie, a po co? Nie, to, nie. Tyle rzeczy nam się poprzydawało, co no teraz po prostu nie zabieramy tego wszystkiego, bo będziemy się przemieszczać plecakowo stąd do Bangkoku. No i w to wszystko nosić będę ja. A po co? E, także no tutaj zostaną dwa. My tutaj też będziemy wracać, to przecież my nie jedziemy na wojnę. E, no i taki początek dnia. Niedziela. Przyjechał Marcin. E, I jedziemy Jedziemy szukać transportu dla rzeczy. Dzisiaj jest oczywiście, że gorąco. Odpal się. O, oczywiście, że gorąco. Khmerzy się pochowali <laughs> u siebie w tych, o, wszyscy w cieniu. No dobra, zobaczymy, jak nam się to powiedzie. No i, i ledwo ruszyliśmy, a już mamy. Proszę bardzo. Taki transport sobie znaleźliśmy. Eee, wszystko się powinno zmieścić na raz, bo tak patrzę, bo jeszcze mamy jedną rzecz do zabrania. I, ale chyba wszystko na raz powinno się zmieścić. Marcin ustala teraz e, cenę, za, żeby oblecieć trasę zrobić i trwają negocjacje. Rozmawia po khmersku. Chodzi o to, żeby cenę zbić, bo jak y, zaczyna ktoś mówić po khmersku, automatycznie cena się zmienia. <laughs> Także się przydaje język.
Dobra, pufy wyjeżdżają, sofa wyjeżdża, regały już, pierwszy regał wyjechał. Patrzcie, jak zadowoleni. Adam, jeden z takich większych y, naczepek, które mają y, Khmerzy. Idą, idą. Ciężka sofa, ze sto kilo waży.
Słucham.
Ze sto kilo waży, mówię wam. Patrzcie, jakie wyczerpanie na czole u Maćka.
A czemu macie?
Zalewa, zalewa się potem.
Ja słucham.
<laughs> Ojej.
Potem to się zaleje.
Zaleje się potem. No, więc czas na już wyprowadzkę. Szykujemy się. Trzeba opróżnić chatę. Tutaj są już dwa regały pakowane. Sofki. Więc elegancko. Chciałam to szybko. Yy, nie mogli znaleźć yy, naczepki, bo takie ceny sobie yy, wrzucili. Więc mówię, lecę, robię zdjęcie i lecę do Sakury. Ale znaleźli, yy, znaleźli faceta, który zrobi to za mniejsze pieniądze, więc... Aha.
Ten wiatraczek dla Marcina to...
Tam jest wpakowane razem ze słojami. Tam ze słojami i plus jeszcze trzeba te wytargać słoiki dla Marcina.
No to to mu starczy.
To jest Marcina.
To mu starczy.
Tak, to są słoje. Wszystko, wszystko co jest. A i tam są te yy, słoiki.
To on Nie będzie potrzebował.
No to do Sakury wystawię i nara.
Tu są te duże słoje do skiszenia.
Nie, tak, to są te duże.
Yy, super.
I mamy małe.
O.
Chcesz te małe? Z zakrętkami ze wszystkim?
Chyba nie.
To jest taki wiatraczek, to sobie przy, tele, przy komputerze stawiasz,
Przy komputerze. Jakby nie miał wiatraka, ale...
Żeby chłodził?
żeby chłodził.
O widzisz, zawsze się przyda przy tych temperaturach.
No właśnie, właśnie o tym, właśnie o tym, o tym
Mój ledwo zipie.
Ale nie, niech chłodzi sobie komputer, nie?
pomyśleliśmy.
Dajesz go...
Dobra, to tutaj są te duże słoiki.
Dobra, super.
No dobra.
No, super.
Chcecie te słoiki, czy nie?
No, gdzie ja zupę? Zupę z tego zrobię?
<laughs>
<laughs>
Ja tu się wyzbywam, a to do Sakury to wystaw.
Tam postawimy na tym tym.
Ja, dobra.
To mam. A co to jest ten drugi?
E, to są e, śmieci. To są śmieci do wywalenia.
To idealnie, czekaj, Marcinowi damy.
Do spa- Ej, do spalenia na kurnikowo.
Yy, nie, nie, my jesteśmy ekologiczni. Nic nie będziemy, nic nie będziemy palić.
<laughs> Ja, patrz jakie pustki. Ja po prostu w to nie wierzę. Jakie echo w ogóle na chacie. Maciej.
Ty, a jak ja usiądę teraz na swojej sofce?
E, dam ci tą połówkę, która tam z boku jest.
Dobra.
Ty, z, bo z boku.
Yy, Okej, my się pakujemy i lecimy dalej. Po lodówkę.
No dobra, to... Aha, bo wy do Daniela i do Kasi jedziecie po lodówkę.
Tak jest.
Dobra, no okej.
Po lodówkę. Yy, czy coś jest do Daniela, do Kasi, żeby im zawieźć w międzyczasie?
Ja dalej szukam...
No dobra. Sprzęt już cały wyjechał. Jedzie przed nami ta karoca. Oczywiście kierunkowskaz włączony cały czas, ale dobra. Eee, no i jedziemy w kolejne miejsce, jedziemy po lodówkę. No jak to mówią, firma bidna, ale solidna. Wszystko się poprzewracało. Ten jedzie fragles dalej. Eee, no nie, chyba jak będzie lodówka jechać, ja będę siedział na tym, bo to, to nie widzę tego, żeby to miało w dobrym stanie przyjechać, a szkoda lodówki naprawdę, żeby się porysowała, pobijała, no bez sensu. No i dobra, dorzucona jest do tego wszystkiego lodówka, my już stąd wyjeżdżamy. Mam nadzieję, że ten człowiek będzie już delikatnie jechać, chociaż ja w to nie wierzę. A. Uczy się, uczy się. No dobra, to jedziemy teraz na Marcinkowo. My, my już je, zbliżamy się w kierunku Marcinkowa, ale widzę, że tu jakaś impreza będzie się szykowała, bo tutaj są te e, flagi, to są buddyjskie barwy, oznaczające religię buddyjską. No i cała droga jest usłana tymi, postawiona i kolejna, i kolejna, i tak będzie do miejsca, ale tylko nie wiem, czy będzie impreza weselna, czy będzie wręcz przeciwnie <laughs> pogrzeb. No ale widzicie, tutaj jest tak porozstawiane i tam kolejny i tak dalej.
Powiem wam, sofka wniesiona, tak ją sobie Marcin ułożył i już dzisiaj to tutaj, proszę bardzo, się walcował po niej w prawo, w lewo. Siedzieliśmy teraz, obgadywaliśmy wszystkich. <laughs> I tak sobie teraz stoję. Posłuchajcie, super rok. To co, nie, to był, no, no prawie, prawie, że, ale no, fajny czas, fajny okres. Duża przygoda. Mieć kury, tego, tego się w ogóle nie spodziewałem. Ale teraz jak gdzieś, no kury muszą być, bo bez kur to, to ciężko. No ale nie, no fajna przygoda, fajna. Marcinkowo na pewno będzie, no nie zrobię to na pewno jak te fraglesy, co tam sobie na tych mapach porobili tam, yy, ale no będzie u mnie takim miejscem na pewno ważnym. To co, uciekamy?
Nie no, poczekaj jeszcze, jedna rzecz.
Jeszcze namawia.
Ile chcesz, ile przelewem, a ile gotówką?
A, bo on pień... Dobra, pogadamy o pieniądzach. Tak szczerze mówiąc, to nie wiem, czy będę miał okazję w najbliższym czasie tutaj przyjść. A chcę zobaczyć, czy się siwa niesie. Jest. Siwa świeć siedzi. Łoż ty, tam glut pewnie. No tak, dzisiaj jest piekielnie gorąco, słuchajcie. Jest trzydzieści pięć stopni. Ale uwierzcie mi szczerze, odczuwalna to jest cztery dychy jak nic. Jest strasznie gorąco. Khmerzy pochowani siedzą. Gwiazdy khmerskie. Oczywiście jeszcze chodzą w polówkach albo w takich pulo, w polarach, bo one słońce. Tam jest piękna kolba. Także no dobra, a my ruszamy do miasta, bo muszę dzisiaj jeszcze Natalii przywieźć skuter. Póki go mamy jeszcze, bo yy, Natalia jedzie do Kasi yy, księżniczkowej i może my się też zjawimy. Mam nadzieję, że uda nam się dzisiaj z tego, no po prostu jesteśmy spięci, uda nam się zrobić odcinek na studio. Jeździmy, krążymy, krążymy. Yy, I przyjechaliśmy z Marcinem sobie obgadać yy, przed wyjazdem wszystkie sprawy, wszystkie rzeczy. I lądujemy chyba, chyba, bo jeszcze nie wiem do końca. Nie? <laughs> Zobaczymy, czy, czy to...
<laughs> Tak, mam udar, a nie, a te, a te, o kur...
You need help? No, no. A ty?
Yy, strasznie mam poorany, powiem ci ten, brzuch motoru.
No właśnie. Wsiedliśmy, to nawet Anglik nas zaczepił, że Marcin musi schudnąć, tak powiedział, cytuję.
Ja powiedział albo schudnąć dwadzieścia kilo, albo dopompować oponę. Wybieram dopompować oponę.
No tak, trzeba dopompować oponę, bo jest po prostu flaczek.
No i proszę bardzo, tak się to pompuje oponę. Proszę bardzo, pokaż, bo będę demonstrował.
I jest. Także sobie siadamy teraz, spijemy piwo. Natalia pojechała do y, Kasi. Kobiece tematy, no to co my tam, co my? Biedne żuczki. Ja wam coś pokażę. Siedzimy sobie z Marcinem tutaj w knajpce. Kilka osób pewnie zna tą knajpkę. To jest tutaj zaraz przy Old Markecie. Słuchajcie, ja po, poprosiłem o sok pomidorowy dla Marcina. Co oni mu przynieśli, to ja nie mam pojęcia. <laughs> Idzie. <laughs> Okej.
To jest?
Sok pomidorowy twój.
To nie jest sok pomidorowy.
No tak pani przyniosła. <laughs> Co to jest?
To może być świeżo wyciśnięty sok pomidorowy.
Takie coś jest?
No, na to wygląda, wiesz? Nie jest słodki, nie, to... To nie są dojrzałe pomidory też, tak, takie jest taki tak blady, ale...
A, bo to są te khmerskie, zielone. Tak, no dobra.
Może nie zielone, ale... Nie smakuje to zupełnie jak sok pomidorowy, ale...
Jak ona przyniosła mi to, ja mówię, przepraszam, to jest melon, <laughs> czy co to ma być? Ale przypomina smak?
Nie, właśnie nie, ale w sumie nie jest złe. No nie jest słone, nie jest słodkie.
Okej.
Okej.
No, co robić?
Miałem się obrazić, już szedłem tutaj, żeby się obrazić, ale w sumie...
<laughs> Da się żyć.
Może być.
<laughs> Przygodo. Ostatnie chwile, a mamy starą pagodę. Ostatnie chwile latam z Marcinem, bo jeszcze mogę. Kiedyś myślałem, że to jest Romet, a to jest Romit. Nie, a Brown Cafe. Gdzieś ty mnie przewiózł tu.
Na chwilę, bitte parkieren, parkieren Sie bitte.
Takie, proszę bardzo, luksusy. Nie, yy, nie spodziewałem się, że tu się zjawię. Jesteśmy przy Riverside. Jak widzicie, pięknie oświetlona. Eee, Okej, pani jedzie, pani bez świateł, a pani pod prąd, dobra. <laughs> Trzeba z czujnym.
Marcin się pytał, czy, czy byłem kiedyś w Brown's Cafe. No, no nie, nie, nie byłem. Ja planowałem pojechać troszeczkę dalej do yy, Kaczego Baru, czyli Duck Bar. Ja wam powiem, mam ograniczony czas, bo moja pani już powiedziała, że chłopaku, kończy się twój czas yy, zabawy. Lądujemy albo i wróć inaczej. Startujemy, także trzeba się przygotować do wyjazdu. No żarty się skończyły. Jak to mówią, człowiek chce dużo yy, na sam koniec, no ale obowiązki yy, powodują to, że no, jesteśmy w takiej sytuacji, a nie innej. Ja wam tylko pokażę. Rzeka siemreap, Riverside. Tu jest naprzeciw was stara pagoda, mosty. Można fajnie sobie tutaj spędzić czas, przejść sobie od knajpy do knajpy, od yy, baru do baru, od lokalu do lokalu, dochodząc aż tam pod Pałac Królewski, w tamtą stronę i wracając sobie z powrotem, nawet wziąć sobie, bo tutaj wieczorem będą wszędzie ustawione yy, street foody, wziąć sobie jedzonko i wrócić do siebie do, do hotelu. Miejscówka super, ja polecam, ja polecam. Dużo razy z Natalią tutaj przyjeżdżaliśmy, można odpocząć, można się pobawić ze znajomymi, także jest okej. Okay. Czekajcie, czekaj. Ach, tam jest intruz, kręci mnie, dobra, lecę. Słuchajcie, yy, tu mamy chłopaka, którego wszyscy pamiętają oczywiście. Da, nóżka. To jest yy, chłopak, który robi kawę. Bye. Robi kawę. To był chłopak, który stał po drugiej stronie i tam on robił kawę dla mnie, dla Natalii kilka, kilkukrotnie. Yy, ja do, dojść do siebie nie mogę teraz. No i tam mieliśmy okazję rozmawiać z dziewczyną, która mówiła doskonale oczywiście po angielsku i rozmawialiśmy kilkukrotnie, jeden, drugi, trzeci raz. Spotkaliśmy się z, się z nią, z bratem, piliśmy kawę po drugiej stronie. Co się okazuje, teraz wiem, że to jest nauczycielka Marcina. <laughs> Ja jestem w szoku po prostu. Jak ja to powiem Natalii, ona padnie na plecy. No i takie spotkanie to trzeba obie opić.
<laughs> Mam cię.
<laughs> Tak, trzeba opić. Przyjechaliśmy do Kaczego Baru. E, Usiedzimy sobie jeszcze na piwko, bo tyle mam czasu. Moja pani robi <clears throat> do domu. Także tu nie ma żartów. Tu się nie negocjuje. <laughs> Do domu trzeba jechać. No przygoda, no słuchajcie, to coś, jestem, no jedziemy, się śmiejemy sami, kurde, wszyscy po prostu, no tak, tak, no coś spina ludzi, okej.
Tutaj macie street food. Już się po drugiej stronie też rozkładają kolejne. Uhuhuhu.